Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
Pszenica spisuje się naprawdę bardzo dobrze. Nadałaby się świetnie na szybkościowy połów. Oczywiście rybki wracają do wody. No, malutki haczyk plus pszenica, naprawdę szybko możemy połowić rybki. Pszenica jest bardzo dobrą przynętą na płoć, leszcze biorą. No i oczywiście takie ryby karpiowate jak karaś, lin czy karp też biorą na pszenicę. Więc płocie, leszcze, karpie, krąpie na pewno wezmą. No mam branie też. No, pszenica naprawdę świetnie, ja już nie będę wszystkich karasi pokazywał, bo bierze jeden za drugim, a jeszcze malutki haczyk mam. Haczyk 12. Więc naprawdę szybkościowy połów na tą pszenicę naszą. No dobra, ja zaraz wypuszczę.
I kolejny karaś. Ja już nie będę ich pokazywał. Po prostu pszenica jest naprawdę skuteczna, te mniejsze ryby, chociaż większe też się trafiają. Skuteczna przynęta. I takie to karasie. No już nie będę pokazywał, bo mówię, nie mam czego. Nasi dziadkowie na pszenicę kiedyś łowili. No i teraz zdarzają się ludzie, co łowią na pszenicę, chociaż w większości przypadkach są to osoby starsze. Są to osoby starsze, bo nasz rocznik, młodzi ludzie naprawdę rzadko łowią na pszenicę, chociaż jest to świetna przynęta. Czasami potrafi być lepsza od białych robaków, jeśli chodzi o łowienie takiej drobnicy. No i to tyle chyba w tym filmiku. Krótki filmik. Kilka karasi pokazałem, bo naprawdę biorę jeden za drugim. Rzut 5-10 sekund do 15 sekund i ryba. No i brania naprawdę